Bardzo serdecznie Wam dziękuję za tak miłe przyjęcie. Bardzo serdecznie dziękuję za tak fantastyczną zapowiedź. Jeszcze raz wielkie brawa dla Bartosza Bocheńczaka, szef sztabu Sławomira Mentzena, bez którego ta kampania nie byłaby tak fantastyczna, jak jest. Dziękuję bardzo. Kochani, jak zwykle nikt nie przyszedł. Niesamowite. Jak miło Was widzieć i cieszę się, że w tak ważnym momencie jesteście razem z nami. Za kilkanaście tygodni wybierzemy prezydenta i z ogromną przyjemnością oddam swój głos na Sławomira Mentzena. Cieszę się, że w końcu jest szansa na coś nowego w polskiej polityce. Jest szansa na świeżą krew i nową jakość w polityce. Jest nowa nadzieja na realną zmianę i nie mogę się jej doczekać. To, szanowni państwo, jak Sławek ciężko pracuje w tej kampanii, jak przekracza swoje własne granice. To, jaką wytrzymałością i determinacją się wykazuje, jednocześnie motywując nas, swój zespół do bardzo ciężkiej pracy i nauki, pokazuje, jakiego możemy mieć prezydenta. I nareszcie, nareszcie prezydent może być liderem, a nie kukłą, którą usadzi prezes partii albo szef innego państwa, gdy nie spodoba mu się nasza polityka zagraniczna. Najwyższy czas na politykę zagraniczną opartą o nasz interes narodowy. Niezwykle cenię w Sławku to, jak bardzo potrafi skupić się na jakimś celu i dążyć do jego realizacji. I kochani, wybory to nie jest cel sam w sobie. Celem jest przywrócenie w Polsce normalności. Celem jest przywrócenie Polsce godności, by Polska wreszcie była państwem podmiotowym, który będzie równym partnerem do rozmów międzynarodowych. Chodzi o to, by ponad Polską nic już nie było ustalane, by nic nie było ustalane ponad naszymi głowami. Celem jest wzrost gospodarczy. I szanowni państwo, celem jest bezpieczeństwo. No właśnie, bezpieczeństwo. Zobaczcie, co się dzieje na świecie. W tym całym kotle geopolityczno-gospodarczym jest jedno miejsce, gdzie wszystko jest robione nie tak jak trzeba, inaczej niż nakazuje logika, inaczej niż nakazuje zdrowy rozsądek, niż nakazuje rachunek zysków i strat, czy wspomniane bezpieczeństwo. Na całym świecie jest jeden kontynent, który na własne życzenie ściąga sobie na głowę ogromne zagrożenie. Kontynent, który na pełnej świadomce sprowadza na swój teren morderców, terrorystów, gwałcicieli, handlarzy bronią, narkotykami, dziećmi i kobietami. I to jest Europa.
Europa, która społecznie gnije, obumiera na swoje własne życzenie. Europa, która nie jest bezpiecznym miejscem do życia. Doprowadziły do tego skompromitowane, oderwane od rzeczywistości, skorumpowane europejskie elity. Niezliczone niewinne życia Europejczyków zostały odebrane, ponieważ politycy zawiedli w swoim obowiązku ochrony szczelnych granic i powstrzymania masowej migracji. Tylko w ostatnich dniach 14-letni chłopiec w Austrii został zamordowany przez fałszywego azylanta w Syrii. W Monachium Afgańczyk wjechał w tłum ludzi, raniąc 39 osób. Młoda kobieta ze swoją dwuletnią córeczką zginęła w wyniku poniesionych obrażeń. W Magdeburgu podczas jarmarku bożonarodzeniowego zginął 9-letni chłopiec i 5 kobiet, również w wyniku zamachu. W mieście Aschaffenburg 28-letni Afgańczyk zadźgał dwuletniego chłopca, będącego na spacerze z grupą przedszkolaków, i mężczyznę, który tego chłopca próbował obronić. I tych przykładów można wymienić wiele. Wyobrażacie sobie sytuację, że jesteście w pracy i nagle dostajecie telefon, że wasze dziecko, które było na spacerze z przedszkolakami albo które wracało samodzielnie do szkoły, nie żyje, bo zostało zamordowane przez afgańskiego nożownika. Czy wyobrażacie sobie sytuację, gdzie dostajecie telefon, że wasz mąż nie wróci już do domu, bo bronił tego dziecka, które zostało napadnięte? Czy wyobrażacie sobie sytuację, że wasza żona, córka, siostra została brutalnie zgwałcona i zamordowana? Na Zachodzie to staje się elementem codzienności. I ja sobie tego nie wyobrażam. I bardzo się tego boję. Tylko że ta obawa, ten strach jeszcze bardziej motywuje mnie do walki. My w Konfederacji wiemy, co zrobić, żeby takim sytuacjom zapobiec. Zero tolerancji dla takich kryminalistów. Należy ich deportować z dożywotnim zakazem wjazdu do naszego kraju. A zwyrodnialców, którzy dopuścili się takich przestępstw, dla nich jest jedna kara. Kara śmierci. Szanowni Państwo, Zachód nie radzi sobie z imigracją, z tym problemem, ale nie dlatego, że nie może, tylko nie chce sobie z nim poradzić.
Widząc, do jakich tragedii dochodzi w wyniku polityki otwartych granic, polityki multikulti, nie chcą zlikwidować tego problemu, tylko chcą go przerzucić na Polskę. Bo to nasz wspólny pakt migracyjny, bo udało się wspólnie ustalić politykę migracyjną, która będzie taka sama dla wszystkich państw, bo wszyscy solidarnie musimy ponosić koszty masowej migracji. Nie musimy. Ponad naszymi głowami ustalają sobie przepisy, dzięki którym będą równomiernie rozdzielać swój problem, bo jeżeli w Niemczech jest źle, we Francji jest źle, w Hiszpanii jest źle, to w Polsce też ma być źle. A jak Polska się na to nie zgodzi, to zapłaci karę. Tylko my mówimy wprost. Nie, nie godzimy się na to. W Polsce nie będzie dochodziło do takiej sytuacji. Czy Polska ma być państwem, w którym kobieta boi się wyjść wieczorem z domu? Albo państwem, w którym młode dziewczynki są uczone, żeby po zmroku nie opuszczać swojego domu, bo mogą zostać zgwałcone? Czy Polska ma być państwem, w którym rodzice boją się, że ich dzieci nie wrócą bezpiecznie do domu ze szkoły? Czy Polska ma być państwem, które w imię poprawności politycznej poświęciło kobiety i oddało je w ręce agresorów? Tak czy nie? Drodzy panowie, czy takiej Polski chcecie dla swoich żon, córek, matek czy sióstr? Lewacka ideologia próbuje od wielu lat wyprać wasze mózgi i odebrać wam rolę, do której zostaliście stworzeni. Rolę obrońców waszych rodzin. I apeluję do was, nie poddawajcie się tej ideologii, nie wierzcie jej. Gdy będą chcieli zniszczyć nasz kraj, uderzą w rodzinę, uderzą w wiarę, bo to one są siłą naszego narodu. Polska jest bastionem normalności i tak ma pozostać. Tylko żeby Polska została bastionem normalności, musimy pogonić jak najdalej tych, którzy teraz nami rządzą i którzy mają wpływ na nasze życie. Należy wreszcie im ten wpływ odebrać raz na zawsze. To jest wojna z lewacko-liberalnymi elitami, które prowadzą nas w przepaść. Te elity albo są skorumpowane, albo są ślepe na zagrożenie. I teraz postawcie sobie jedno pytanie. U boku jakiego przywódcy chcecie stanąć? Czy ma to być tęczowy, leniwy Rafał, który z Donaldem Tuskiem kłamie tak perfidnie, że to już nosi znamiona jakiejś socjopatii?
Ci dwaj wmawiają nam, że Polska nie przyjmie ani jednego imigranta w ramach rocznych planów zarządzania migracją. Tylko problem polega na tym, że Komisja Europejska ma ich zdanie kompletnie gdzieś. Klamka zapadła, pakt migracyjny wchodzi w życie w 2026 roku, a Tusk i Trzaskowski nie mają w tym wątku, w tej sprawie absolutnie żadnego znaczenia i nie robią nic, żeby pakt migracyjny wycofać. A może chcecie Karola Nawrockiego, obywatelskiego kandydata PiSu, tego samego PiSu, który w ramach czy w czasie swojego rządu, jak wskazuje raport Najwyższej Izby Kontroli, wydał 366 tysięcy wiz obywatelom krajów muzułmańskich i afrykańskich, nie sprawdzając w ogóle, kto przybywa do Polski. Wszyscy w tej wojnie chcemy stanąć u boku odważnego przywódcy, z którym mamy szansę obronić nasz kraj, nasze bezpieczne ulice, których tak bardzo zazdrości nam Zachód Europy, nasze narodowe DNA, wartości, język, wiarę, które kształtowały nas przez ponad 1000 lat. I takiego przywódcę widzę w tobie, Sławku. Tylko z tobą, naszym prezydentem, Polska może pozostać krajem, w którym nasze dzieci będą dorastać bez strachu, a kobiety będą mogły czuć się bezpiecznie. Dlatego jako żona, matka, Polka apeluję do was wszystkich. Stańmy do tego boju razem, jako jedna drużyna. Od sympatyków, poprzez liderów lokalnych struktur, po sztab wyborczy planujący naszą strategię. Niech powiedzą o naszym pokoleniu, że zachowaliśmy nasze ideały, nasze wartości, że postąpiliśmy godnie i odważnie, że przekazaliśmy naszym dzieciom, wnukom, rodzinom silną, dumną i bogatą, a przede wszystkim bezpieczną Polskę. I niech rolę w tej historii odegra prezydent Sławomir Mentzen oraz Konfederacja. Zwyciężymy, o tak. A zatem niech kluczową rolę w tej historii odegra prezydent Sławomir Mentzen oraz Konfederacja, która po zwycięstwie w maju, już za 2 lata, weźmie odpowiedzialność za rządzenie naszym krajem. Bardzo Państwu dziękuję.